Witamy na konferencji prasowej po szesnastej kolejce Betclic trzeciej ligi. Polonia Lidzbark Warmiński zremisowała, zremisowała z L K S Łomża jeden jeden. O komentarz tego spotkania poprosimy trenera gości Marcina Płuskę.
Dobry wieczór Państwu. Przejdę od razu do, myślę, oceny tego spotkania w naszym wykonaniu. W mojej ocenie, jeżeli chodzi o ten mecz, to to, że wracamy stąd z jednym punktem, to jesteśmy tylko i wyłącznie sami sobie winni, bo ponieważ uważam, że stworzyliśmy sobie wystarczająco dużo sytuacji, aby, aby ten mecz wygrać i przy stanie jeden do zera powinniśmy ten mecz zamknąć i zabrakło nam takiej konsekwencji, wyrachowania, dokładności w, w tych kluczowych momentach, bo zarówno jeżeli chodzi o atak szybki, czy też o już same zachowania w samej strefie bramkowej, to jeżeli byśmy zachowali się w, w odpowiedni ten sposób, no to ten mecz byśmy wygrali. Końcówkę zeszliśmy zdecydowanie za, za nisko, daliśmy pole tutaj gospodarzom i w konsekwencji dostaliśmy bramkę na jeden jeden, a jak się dostaje bramkę w osiemdziesiątej ósmej minucie na jeden jeden, to tak naprawdę ten mecz można, może się potoczyć w jedną, jak i w drugą stronę, bo też chcieliśmy to e, odrobić i przez to mogliśmy nadziać się jeszcze na jakiś e, kontratak z zespołu gospodarzy. E, na pewno cieszymy się, że, że, że tak można powiedzieć, że nie, nie przegraliśmy bo i od pięciu, sześciu meczów nie zaznaliśmy smaku porażki. Teraz przygotowujemy się do bardzo ważnego spotkania z Stomilem Olsztyn i zrobimy wszystko, by się tam zrehabilitować. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Gościom życzymy szczęśliwej podróży do domu.
Dziękuję.
Witam na konferencji prasowej po szesnastej kolejce Betclic trzeciej ligi. Polonia Lidzbark Warmiński zremisowała jeden jeden z L K S Łomża. O komentarz tego spotkania poprosimy trenera gospodarzy Piotra Jacka.
Łomża, solidny zespół z czołówki, grający tak pragmatycznie, ale też bardzo dużo doświadczenia, prawda, jest w tym zespole, więc no, spodziewaliśmy się, że to będzie taki zamknięty mecz. I taki też był. Było mało sytuacji w tym spotkaniu, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Dużo przesuwania, dużo obrony niskiej, średniej, więc jakby okraszony był głównie pewnie akcjami obronnymi.
Natomiast no, Łomża zrobiła to, co robi często. Wyszła na prowadzenie i wtedy jeszcze trudniej jest się przebić przez te bloki obronne. Na szczęście w końcówce spotkania jakby to, co chcieliśmy realizować, czyli zejście zawodnika o odwróconej nodze, mieliśmy szukać uderzeń przez ten właśnie blok obronny, bardzo wysoki, no spowodowało, że zdobyliśmy pięknego gola, zrobił to Bogdański i myślę, że to jest taki bardzo cenny punkt z drużyną z czołówki.
Dziękujemy bardzo. Za tydzień widzimy się w Skierniewicach. Polonia Łomża jeden jeden.
Dziękuję bardzo.